Ja się nazywam Joanna Bogielczyk, spotykam się z Wami w każdą środę o 10:00 na live'ach w środku tygodnia. Moją misją jest pokazanie Wam, jak wykorzystać media społecznościowe do budowania marki, do pozyskiwania klientów. Live'y w środku tygodnia mają za zadanie przekazać Wam moją energię, czyli mam taką misję, żeby Was zmotywować do działania, żeby 3 ostatnie dni tygodnia były na maksa przez Was wykorzystane. Dzielę się też tutaj takimi praktycznymi tipami, które już dziś możesz wdrożyć i już dziś możesz zacząć stosować właśnie w budowaniu swojej marki, promocji, zwiększaniu rozpoznawalności. Będzie mi bardzo miło, jak zrobicie screen z naszej transmisji, udostępnicie na Insta Stories. Live też będzie zapisany i na Facebooku, i na Instagramie, także będzie można do niego wrócić. Jeżeli wrócicie, pojawi się jakieś pytanie, śmiało wpiszcie w komentarzu. Jak wiecie, ja zawsze wracam do tych pytań w komentarzach, staram się na nie odpowiedzieć, czy w rolce, czy przygotowuję Instakaruzelę, czy właśnie robię z nich temat środowego live'u. Chudzińska Majka pisze, chętnie się dowiem, super. Dobrze, to słuchajcie, to nie przedłużam, ponieważ live w środku tygodnia trwają 30 minut i w związku z tym przechodzę do sedna. Temat dzisiejszego spotkania, jak promować transmisję na żywo na Instagramie. Dlaczego warto robić transmisję na Instagramie? Dlaczego do tego Ciebie zachęcam? Po pierwsze, jest to super sposób na zwiększenie popularności Twojej marki, marki osobistej i marki Twojej firmy. Po drugie, dzięki transmisjom na żywo masz możliwość, to jest bardzo ważne, dotarcia do osób spoza grona Twoich followersów. Czyli jeżeli zrobisz transmisję na żywo i w tej transmisji będzie brało udział wiele osób, te osoby będą się w transmisji angażowały, czyli właśnie będą przesyłały serduszka, będą komentowały, wówczas algorytm Instagrama ocenia Twoją transmisję jako wartościową i wyświetla ją osobom, które według algorytmu mogą być nią zainteresowane, czyli jest duża szansa, że bezpośrednio trafisz do takich osób, które interesują się Twoją tematyką, które obserwują podobne konta do Twojego, które zainteresujesz Ty swoją osobą, które zainteresują się później Twoim kontem na Instagramie, najpierw zaczną Ciebie obserwować, a później zamienią się w klienta. Czyli to jest bardzo ważne, żeby te transmisje na żywo właśnie prowadzić też w taki sposób, żeby użytkownicy się angażowali, bo algorytm to wszystko widzi, algorytm bierze to pod uwagę, oceniając wartość Twojego live'u. Kolejną korzyścią, jaką daje Tobie robienie transmisji na żywo, jest to, że nawiązujesz dużo lepsze relacje ze swoimi odbiorcami. Jacek pisze, od ilu followersów jest zasadne robienie live. Tak naprawdę, słuchajcie, nie ma tutaj dolnej granicy. Jeżeli macie wartość do przekazania, to live'y są właśnie super korzyścią live'ów jest to, że budujecie relacje z odbiorcami, pytacie o ich potrzeby, otrzymujecie pomysły na kolejne posty, na kolejne live'y. W związku z tym też wasze treści są jeszcze lepiej dopasowane do tej grupy docelowej i wiecie, że W momencie, kiedy odpowiecie na te zapytania, macie dużo większą szansę, że te posty będą mieć większe zasięgi, będą szeroko udostępniane. Jacek, pytasz, od ilu followersów jest takie zasadne. Warto, słuchajcie, warto zacząć to robić. No, dobrze jest mieć 100 przynajmniej tych followersów, żeby już mieć statystyki, żeby też móc wyciągać wnioski, analizować sobie te live'y. Natomiast dlaczego to jest takie ważne? Ponieważ dzięki live'om i dzięki temu, że docieramy poza grono naszych odbiorców, możemy bardzo szybko społeczność naszą powiększyć. Czyli jeżeli będziecie robić fajne, wartościowe live'y, takie dopasowane do potrzeb waszych odbiorców, oni będą się dzielili tymi informacjami o waszych live'ach, będą udostępniali właśnie tak jak ja o to was proszę, screeny w Insta Stories, będą udostępniali wasze live'y i dzięki temu live jest taką dźwignią do dotarcia do nowych osób i do zbudowania społeczności. Także nie ma tutaj dolnej granicy, jeśli chodzi o robienie live'ów na Instagramie. Co jeszcze daje Wam live? Live daje Wam też taką możliwość zaprezentowania siebie albo swoich produktów, taki właśnie pokazania wizerunku eksperta, czy pokazania, czym produkty wyróżniają się na rynku. Live jest możliwością, jeżeli sprzedajecie produkty fizyczne, live jest świetną okazją do tego, żeby pokazać, jak ten produkt działa, jak on wygląda. Można wtedy też zrobić taką sesję Q&A i wasi widzowie mogą zadawać pytania dotyczące konkretnego produktu. Jeżeli sprzedajecie usługi, równie dobrze, live właśnie jest taką okazją, gdzie możecie opowiedzieć o czymś, możecie odpowiedzieć na najczęściej zadawane pytania, możecie zachęcić do kontaktu, możecie zapytać, co Ciebie powstrzymuje, żeby skorzystać z moich usług i też to są takie odpowiedzi, dzięki którym Ty przygotujesz lepiej swoje treści, no i dzięki temu skrócisz też ten proces sprzedaży, czy proces pozyskania followersów, bo będziesz wiedzieć, o czym mówić, o czym pisać na swoim koncie na Instagramie, żeby wzbudzać większe zaufanie u swoich odbiorców, bo pamiętaj, że żeby ktoś stał się Twoim klientem, musi najpierw Ciebie poznać, musi Ciebie polubić, musi Tobie zaufać i dopiero wtedy pojawia się ta decyzja o tym, że będzie chciał coś od Ciebie kupić. Dzielcie się pytaniami, dzielcie się swoimi doświadczeniami, jeżeli już robicie live'y, co było takim wyzwaniem, jeśli chodzi o live'y na Instagramie, w czym tutaj możecie pomóc zainspirować inne osoby, które albo robią live'y, albo się też do tego przymierzają. Napiszcie, czy te korzyści Was przekonują do tego, żeby robić live'y, czy żeby wykorzystywać to narzędzie biznesowe. No i teraz przechodzę do drugiego punktu, czyli jakie darmowe narzędzia Instagram daje Tobie, dzięki którym Ty możesz jeszcze lepiej te live'y bezpłatnie, bo dziś nie mówimy o płatnych kampaniach na Instagramie, czyli darmowe narzędzia Instagrama, dzięki którym o Twoich live'ach może się dowiedzieć tutaj szeroka społeczność.
Jeżeli obserwujecie moje konto, do czego serdecznie zachęcam, wszędzie w mediach społecznościowych Joanna Bogielczyk, na TikToku, na YouTubie, na Facebooku, na Instagramie. Dzielę się właśnie praktycznymi wskazówkami, jak sprzedawać w mediach społecznościowych, jak budować swoją markę. Jeżeli obserwujecie mnie na Instagramie, to być może zauważyliście, że ja przed każdym live'em w środku tygodnia mam taką zaplanowaną strategię komunikacji, czyli zaplanowany ciąg postów i ciąg relacji, w których informuję Was o tym live'ie. I teraz jeśli chodzi o takie narzędzia darmowe, które daje nam Instagram, które warto wykorzystywać, pierwsze narzędzie, o którym zrobiłam 2 dni temu Insta-karuzelę, to jest możliwość zaplanowania naszego live'u na Instagramie, dzięki czemu ten live wyświetla się w Waszym biogramie. Proszę tutaj o informację, o kciuki, serduszka, kto widział tę Instakaruzelę. Wiem, że już część z Was wykorzystało, bo kilka osób miało live'y wczoraj i już zdążyło wykorzystać te wskazówki, zaplanować swoje live'y, ale dajcie mi informację, czy widzieliście tę Instakaruzelę, jak zaplanować live na Instagramie, żeby on się wyświetlał w Waszym biogramie. Dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że w momencie, kiedy ktoś wchodzi na Wasze konto przez hashtag, przez posta, przez to, że gdzieś ktoś udostępnił Waszą relację albo polecił Was w grupie, ta osoba wchodzi na Wasz profil i sprawdza na bio, jakby czym się zajmujecie. O, wcale widzę, że tak, widzę, że tutaj już ktoś już napisał, że widział wczoraj. Adriana pisze, że nie wiedziała, to koniecznie. <laughs> O super, Jacek napisał, ja tylko dzięki temu nie zapomniałem. Dziękuję Tobie, Jacku, za ten komentarz, bo właśnie o tym za chwilkę, o tym powiem, jakie funkcje ma, co Wam daje właśnie jakie możliwości daje nam to zaplanowanie live'ów w bio. Też pojawiło się kilka pytań pod tą Instakaruzelą, więc też Was uspokoję i za chwilkę więcej o tej funkcji powiem. Czyli planujemy sobie ten live, on wtedy wchodzi na nasze bio na Instagramie i każda osoba, która wejdzie na Wasz Instagram, ma możliwość kliknięcia sobie i, co jest ważne, uruchomienia przypomnienia. W momencie, kiedy kliknę przypomnij mi, właśnie w ten link w Waszym bio na Instagramie, dostaję takie powiadomienie, że 15 minut przed live'em Instagram wyśle mi przypomnienie. To jest fantastyczne narzędzie, dlatego że kogoś mógł ten temat zainteresować, ale jeżeli nie włączył sobie powiadomienia, to mógł o tym live'ie najzwyczajniej w świecie zapomnieć. I teraz pojawiło się pod Instakaruzelą takie pytanie, czy jak ustawię sobie to przypomnienie w moim bio na Instagramie, czy to spowoduje to, że ten live się automatycznie uruchomi. Więc nie obawiajcie się, to nie powoduje tego, że godzina 10 i na przykład my nie jesteśmy jeszcze gotowi i chcemy dziś zacząć 3 minutki później, a tutaj Instagram włączy Wam telefon, a będziecie, nie wiem, jeszcze będzie, nie będzie Was, tu będzie jeszcze duży backstage. Nie obawiajcie się tego, absolutnie to w ten sposób nie działa. To jest taka funkcja, która tylko przypomina Waszym widzom o tym, że live się odbędzie i wysyła im takie powiadomienie 15 minut przed live'ów.
Kasia pisze, to przypomnienie było super, ja kliknęłam, a często zapominam. Bardzo dziękuję za te komentarze. Małgosia tutaj na Facebooku pisze, też widziałam. Więc pamiętajcie, żeby zapisać sobie nawet tę Instakaruzelę, żebyście w momencie, kiedy będziecie organizować live, żeby to przypomnienie na tym Instagramie się pojawiło. I teraz za chwilkę powiem, dlaczego ono jest takie ważne, jakie daje Wam jeszcze możliwości. Ale kolejne bezpłatne narzędzia, które daje nam Instagram, to są narzędzia w Insta Stories. I dziś chcę zwrócić Waszą uwagę na dwie naklejki, które mają ogromny potencjał i też wiem, że nie wykorzystujecie, bo często obserwuję Wasze live'y, czy czytam informację, że live będzie i wchodzę na Instastory i się okazuje, że nie wykorzystujecie tych narzędzi, jakie Instagram nam daje. Pierwsza naklejka to jest naklejka odliczanie. Odliczanie. Adriana, jak to zrobić? Wejdź na mój Instagram po live'ie, dwa posty wstecz, jest Insta karuzela, wszystko jest bardzo ładnie wyjaśnione. A teraz opowiadam o naklejce odliczanie. W momencie, kiedy klikniecie sobie w Insta Stories, tam macie taką podwiniętą buźkę, to jest naklejka i kiedy nią klikniecie, z tych wszystkich narzędzi, które się pokażą, warto wybrać sobie naklejkę odliczanie. Możemy zmieniać jej kolory, dzięki temu ona też może się wyróżnić w Waszych postach i ona ma też bardzo duży potencjał, ponieważ w momencie, kiedy dodacie ją do swoich stories, do swoich relacji na Instagramie, wówczas też ma odbiorca, który ją zobaczy, ma dwie możliwości. Może sobie znów zapisać przypomnienie i zaraz Wam powiem, jakie tu są fantastyczne możliwości w tej naklejce odliczanie i może też udostępnić Wasze odliczanie dalej. Naszą rolą, kiedy planujemy komunikację, jest zachęcenie do tego, żeby widzowie właśnie zapisali sobie przypomnienie, czy udostępnili to odliczanie dalej. I teraz powiedziałam, że właśnie odliczanie ma fantastyczne funkcje. Bardzo ważne jest to, że w momencie, kiedy zaplanujecie live na Instagramie i ten live możecie zaplanować sobie za miesiąc, za tydzień, za 2 tygodnie i opublikujecie pierwsze Insta Stories, dodacie naklejkę odliczanie, to nawet kiedy to Insta Stories już minie, czyli miną 24 godziny, a ja sobie uruchomię to w odliczaniu przypomnienie, to Instagram będzie mi przypominał dobę przed waszym wydarzeniem, że ono ma miejsce, dobę, później 8 godzin wcześniej, 8 godzin przed tym wydarzeniem i 10 minut przed rozpoczęciem waszej transmisji na żywo. Lecą serduszka, czyli cieszę się, że widzicie potencjał tej funkcji. Bardzo, bardzo ważna funkcja, znaczy bardzo ważne narzędzie odliczanie. I drugą naklejką, do której Was zachęcam, żeby używać ją na Instagramie, jest naklejka Przypomnij mi. To jest stosunkowo niedawno pojawiła się na Instagramie naklejka, ma widok kalendarza. Też jak zobaczycie moje Instastories promujące nasze dzisiejsze spotkanie, ona też tam jest. I ta naklejka już ma po prostu bardzo jasne CTA. W momencie, kiedy ją dodamy, to w takim kluczowym punkcie jest tam przypomnij mi, jest taki napis przypomnij mi, czy to już to jest takie bezpośrednie wezwanie do działania, ale dzięki temu też Wasz odbiorca kliknie to sobie i dostanie powiadomienie od Instagrama, że odbywa się, że ta transmisja jest zaplanowana i tak jak mówię, to przypomnienie działa podobnie jak odliczanie, czyli nawet jak Insta Stories już się skończy, to ono cały czas działa, cały czas przypomina, jeżeli sobie Wasz odbiorca uruchomił, włączył to powiadomienie. Także to jest trzecie bardzo ważne narzędzie. I czwarte bardzo ważne narzędzie, darmowe narzędzie, które daje Wam Instagram i które też możecie zobaczyć w moich postach, między innymi właśnie na tej Insta karuzeli 2 dni temu, jak zaplanować live na Instagramie, to jest takie narzędzie dodanie przypomnienia w treści posta. Bardzo fajna, bardzo fajna funkcja. Napiszcie proszę w komentarzu, co już wykorzystujecie albo co widzicie na innych kontach. Czy widzicie te odliczanie, czy klikacie, przypomnij mi, jak wygląda tutaj Wasze doświadczenie z tymi naklejkami na Instagramie. Jeśli chodzi o przypomnienie w poście, mamy możliwość dodania tamtego wydarzenia. Co więcej, mamy możliwość, dodajemy jego datę, możemy tam już w tym wydarzeniu podać czas trwania wydarzenia. To jest bardzo ważna informacja dla naszych odbiorców. Jeżeli zależy Wam, żeby oni byli od początku do końca, to dobrze udzielić takiej informacji, żeby wiedzieli, ile czasu zaplanować. No i możemy, i w momencie, kiedy do posta dodacie takie przypomnienie, na tym poście pojawia się taki dzwonek. Na siatce zdjęć on się wyświetla w prawym dolnym rogu, a w momencie, kiedy klikniecie na post, wyświetla się w lewym dolnym rogu. Kasia pisze, potrzebuję jeszcze tyle rzeczy potrzebuję się nauczyć. Jacek pisze, dla mnie to wszystko nowość, ale zapowiada się bardzo ciekawie. Dziękuję Wam za te komentarze. Live będzie zapisany, zawsze można do niego wrócić. Planuję też taki cykl rolek związanych z transmisjami na żywo, bo ja dziś Wam mówię o tym, co jest, a Instagram mówi, że będzie pracował nad funkcjami na Instagramie i już pracuje nad taką opcją, żeby użytkownik, który kliknie przypomnienie, miał też jeszcze możliwość dodania swojego maila, czyli jakby rejestracji na nasze wydarzenie. I jeżeli to zostanie włączone, to to będzie dla nas ogromne narzędzie, które pomoże budować listę mailingową. Bo jeżeli będą użytkownicy mogli się na naszą transmisję na żywo zapisać, podając maila albo podając numer telefonu, żeby dostać w tej formie przypomnienie, wówczas my już mamy jakby też taką dodatkową możliwość kontaktu z nimi i możemy z nimi te lepsze relacje jeszcze budować. Kasia pisze, ja w ogóle tego nie robiłam jeszcze, słyszę, że świetne narzędzia. <laughs> Kasia pisze, odsłucham jeszcze raz. Tak, live będzie udostępniony wszędzie, także nie obawiajcie się, zawsze można do niego wrócić i zwłaszcza warto do niego wrócić, kiedy będziecie planowali swoją transmisję na żywo kolejną, żeby wiedzieć, żeby wiecie, nie pominąć żadnego kroku. Ja sama też mam taką checklistę mojej komunikacji, o której za chwilkę też Wam powiem.
gdzie krok po kroku mam rozpisane, co zrobić którego dnia przed live'em, żeby o tej transmisji na żywo dowiedziało się jak najwięcej osób. Macham Wam serdecznie, tutaj bardzo się cieszę, że machacie, że przesyłacie serduszka, bo to jest dla mnie taka informacja, że te treści są dla Was wartościowe, że wdrożycie, a jak wiecie, efekty mnie cieszą, <laughs> efekty na Waszych kontach cieszą mnie najbardziej. Dobrze, czyli to były takie darmowe narzędzia, które daje nam Instagram. I teraz trzeci punkt naszego dzisiejszego spotkania, a jeszcze słuchajcie, jedna ważna rzecz, o której chciałam Wam powiedzieć. Za chwilkę też jeszcze rozszerzę to tej strategii komunikacji. Chciałam Wam, jeżeli jeszcze nie macie, ja jakiś czas temu w styczniu miałam premierę e-booka 100 pomysłów na Insta Stories. Tutaj zaznaczyłam sobie takie posty, o których też za chwilkę Wam powiem w tej strategii komunikacji. Jeżeli jeszcze go nie macie, ten e-book można kupić w moim sklepie. Link do tego e-booka znajdziecie w bio na Instagramie, w opisie live'u na Facebooku. I za chwilkę powiem dlaczego, bo ja nie mam dzisiaj czasu, żeby opowiedzieć Wam, jak ułożyć, co pisać w postach, które mają promować nasze transmisje na żywo, ale jak będziecie potrzebować inspiracji, to można go zakupić, jest ten e-book, linki do niego znajdują się w bio i w opisie live'u na Facebooku. I teraz jak planujemy naszą transmisję na żywo? Dobrze jest tak, pierwszy krok, no to oczywiście my sobie planujemy termin tej transmisji na żywo i dobrze jest, tak jak Facebook nam mówi, że 2 tygodnie wcześniej to jest taki optymalny czas, żeby zaplanować transmisję na Instagramie, na Facebooku, to na Instagramie ten czas może być krótszy, ponieważ na Instagramie mamy już teraz te narzędzia do planowania, jednak też jeżeli zrobicie to tydzień wcześniej, to też nie będzie to, macie szansę tutaj to wydarzenie, mimo ten live bardzo dobrze wypromować. Czyli ustalacie sobie termin, ustalacie sobie czas trwania tego wydarzenia i w pierwszym kroku najlepiej już ten live zaplanować i dodać do Waszego biogramu, żeby wszystkie treści, które w tym czasie przed live'em będziecie publikować, zachęcały odbiorców do wejścia na Wasz profil, do kliknięcia właśnie przypomnij mi w bio na początku Waszego profilu. Czyli to jest pierwszy krok. Drugi krok, w drugim kroku zachęcam Ciebie do tego, żeby przygotować sobie grafikę promującą live. I to jest bardzo ważne, żeby to może być tytuł live'u, to może być z Twoim zdjęciem, to może być tytuł live'u i takie najważniejsze korzyści, co da Tobie ten live. Jak obserwujecie mnie, to widzicie, że u mnie zawsze to jest taki stały szablon grafik w kolorach mojej marki i zawsze pokazuję Wam takie 2-3 korzyści, dlaczego warto spotkać się ze mną w środę o 10:00. I do tego Was zachęcam, czyli grafika, bardzo ważne, żeby była spójna właśnie z kolorystyką, z taką spójna wizualnie z Waszą marką. Możecie tam dodać Wasze zdjęcie, Wasze logo, kolory Waszej marki, charakterystyczną dla Was czcionkę. To spowoduje, że jeżeli ja już gdzieś zobaczyłam Waszego posta, zetknęłam się z Waszymi treściami, to to będzie tak, jak będzie takim kolejnym krokiem, żeby Was poznać, to też potwierdzi taką wiarygodność, bo już będę wiedzieć, że już gdzieś byłam i już te treści były wartościowe.
Czyli to jest drugi krok, do którego Ciebie zachęcam. Przygotuj taką grafikę, udostępnij ją w Insta Stories i wykorzystaj tu już naklejkę odliczania. Naklejka odliczania jest naklejką taką kolorową, możemy sobie tutaj też tą kolorystykę zmieniać. I ona ma też taki dodatkowy bajer, że w momencie, kiedy kończy się odliczanie, to i ktoś sobie je zapisał, czy jeżeli taka relacja jest jeszcze dostępna, to wybucha taki konfetti, także to też jest taka bardzo fajna, ciekawa animacja. Czyli to jest drugi krok. W trzecim kroku zachęcam Ciebie do tego, żeby nagrać wideo zaproszenie, czyli powiedz króciutki, to znów jest Insta Stories i właśnie, i tutaj sobie zaznaczyłam, że w tym e-booku pokazuję też bardzo fajne, jakby takie, macie trzy pomysły, jak pokazać to, nad czym pracujesz. Czyli tutaj znajdziecie w e-booku takie pomysły, które możecie wykorzystać w komunikacji na Instagramie promującej transmisję na żywo. Bo pamiętajcie, że nie możemy przez ten tydzień w kółko mówić wejdź na moją transmisję na żywo. Strategia sprzedaży na Instagramie i w mediach społecznościowych jest 3 do 1, czy 3 posty wartościowe, 1 post sprzedażowy. Więc w tym e-booku znajdziecie takie pomysły na te posty dające wartość, czyli pokaż, jak pracujesz, pokaż, jak przygotowujesz się do tego live'u, pokaż swoje studio, czy pokaż miejsce, z którego będziesz nadawać. Pamiętaj o tej sekwencji 3 do 1, żeby tej sprzedaży, czyli żeby nie było w kółko to CTA, weź udział, przypomnij mi, żebym ja nie czuła, że to jest nachalne zaproszenie, tylko żebyś mnie zachęciła, zachęcił do tego, żebym ja w tym live'ie chciała wziąć udział. Czyli to są właśnie te takie posty. Nagraj wideo zaproszenie i tam już koniecznie dodaj naklejkę, przypomnij mi tą z kalendarzem, z tym jasnym wezwaniem do działania. I co jest bardzo ważne, też macie w e-booku pomysły, jak to wykorzystać. Zachęć odbiorców do tego, żeby kliknęli, tak? Włącz powiadomienie, niech Instagram Tobie przypomni. Pokazuję ten palec, ponieważ jeżeli obserwujecie mnie właściwie wszędzie, gdzie promuję moje live'y w środku tygodnia, to zawsze wideo zaproszenie kończę tym wezwaniem do działania, włącz sobie powiadomienie, włącz sobie przypomnienie i zawsze, zawsze Was do tego zachęcam i wiem, że to działa, bo ja dostaję powiadomienia, że Wy kliknęliście, a Wy dziś piszecie, że też dzięki temu, że kliknęliście, to przypomnienie jesteście tutaj ze mną o 10. Także to jest kolejny krok w komunikacji. Bardzo ważne jest też, żeby przed live'em dodać właśnie post na naszej siatce na Instagramie i post, który będzie taką zapowiedzią tego, co chcecie powiedzieć na live'ie. Czyli żeby w tym poście pokazać korzyści i zakończyć ten post takim właśnie wyzwaniem do działania. Spotkaj się ze mną na live'ie tego i tego dnia, tam rozwinę ten temat. Lecą kciuki, dziękuję za te kciuki. Napiszcie, co jest dla Was, podziel się w komentarzu, co jest dla Ciebie najbardziej wartościowe z tego spotkania, co wykorzystasz w swojej strategii komunikacji, które z narzędzi, o których opowiadam, wdrożysz w swoje działanie.
Daj znać, podziel się swoim tutaj, podziel się tymi wnioskami, które masz po naszym dzisiejszym spotkaniu. W poście, czyli wracam do postu, czyli w poście wrzucamy te korzyści, zachęcamy do wzięcia udziału i bardzo ważna rzecz, pamiętajcie o tym, żeby w poście właśnie dodać przypomnienie, żeby też zachęcić Waszych odbiorców do tego, tak napisać, że włącz <laughs> sobie przypomnienie, żeby być na żywo, żeby nie przegapić, bo to będą treści, które rozwinę i które na pewno przydadzą się Tobie w budowaniu Twojej marki. Dziękuję. Anna napisała, że uśmiech. Katalin pisze, wspólna grafika, to bardzo ważne. Jak też wejdziecie właśnie na moją zakładkę, tam gdzie są wszystkie zapisane live'y, zobaczycie, jak pięknie to wygląda, jak te kolory są spójne, jak jest jedna czcionka, jak też to bardzo ładnie buduje taki wizerunek eksperta i jak to estetycznie wygląda w momencie, kiedy już później sobie te live'y zapiszemy. Podziel się jeszcze, co weźmiesz z naszego dzisiejszego spotkania. W momencie, kiedy będziemy mieć już post na naszym Facebooku, znaczy na naszym Instagramie z dzwoneczkiem, czyli z przypomnieniem, to jest też taka drobna, to drobiazg, ale pamiętajcie o tym, żeby zachęcać też użytkowników do tego, żeby udostępniali informacje o tym live'ie znajomym, którym może się ta treść przydać. Czyli zachęćcie ich do tego, jeżeli czujesz, że ktoś z Twoich znajomych robi live'y, udostępnij mu to w prywatnej wiadomości, oznacz go w komentarzu. Jacek napisał <laughs> planowanie. Do tej pory moje konta na IG działały partyzancko. Partyzantka nie jest najlepszym narzędziem budowania wizerunku eksperta, także bardzo się cieszę, Jacek, za ten wniosek. <laughs> Kasia pisze, Katalin pisze, u mnie też trochę. Katarzyna Ciężak, zakupię e-book, dziękuję za informacje na temat live, robię dużo live'ów, teraz zacznę korzystać z narzędzi. Kasia mi to jeszcze przypomniałaś, bo ja to jeszcze zaznaczyłam sobie w tym e-booku kolejną rzecz, jeszcze właśnie co e-book, ale to też co możecie w strategii uwzględnić. Zobaczcie tutaj. Pokażę jakby sposób, jak możemy pokazać wideo referencje i recenzje, które już w tym momencie macie, do tego, żeby zwiększyć wiarygodność tego, że Wy jesteście ekspertami i że warto w live'ie uczestniczyć. U mnie to też było w tej ostatniej komunikacji na Instastory, pojawiły się nowe opinie, pojawiły się też screeny opinii po live'ach, dlatego też Was często proszę o te udostępnienia po live'ie. To są treści, które my możemy wykorzystywać wielokrotnie i które pomogą Wam właśnie w promocji transmisji na żywo i w ogóle w budowaniu Waszego wizerunku eksperta. Także bardzo cieszą mnie Wasze wnioski i tu już na sam koniec, bo widzę, że jest godzina 10:28, Chciałabym jeszcze zachęcić Was, to jest taki drobiazg, który jest bardzo istotny w momencie, kiedy już zaczynamy robić live. Jeżeli już przeprowadziliśmy tą strategię komunikacji, udostępnialiście posty, udostępnialiście Insta Stories, wykorzystywaliście naklejki, funkcje przypomnień, te narzędzia przypomnień na Instagramie i dochodzi do Waszego live'u. Bardzo ważna rzecz, drobiazg się może wydawać, ale to jest w momencie, kiedy klikacie na żywo, zanim klikniecie na żywo, dodajcie tytuł live'u. Naprawdę to tak się wydaje taki drobiazg. Wiem, że też wiele osób o tym zapomina, bo wchodzę na live'y i nie widzę często tytułu tego live'u. Pamiętajcie, że jeżeli live jest taki angażujący i Instagram ocenił go jako wartościowy, to pokazuje go szeroko osobom spoza grona Waszych odbiorców. I teraz w momencie, kiedy Instagram wyświetli mi Wasz live i ja widzę tytuł, to ja mogę uznać, czy to jest dla mnie, tak? Czy to jest dla mnie ciekawe. Okej, on też może spowodować, że uznam, że ta treść nie jest ciekawa, ale jakby nam zależy na pozyskaniu followersów, którzy później staną się naszymi klientami, czy staną się takimi ambasadorami naszej marki. Więc zależy nam docierać do osób, których ta tematyka ciekawi. I tytuł live'u po pierwsze jest miejscem, gdzie już możecie wrzucić też słowa kluczowe, dzięki temu też wyświetlić się konkretnej grupie zainteresowanych, ale po drugie jest właśnie tą informacją dla osób, którym Instagram wyświetli Wasz live troszkę z przypadku, tak, spoza grona followersów, które mogą powiedzieć, wow, to jest coś dla mnie, tak, obejrzę do końca, zobaczę, czym ta osoba się zajmuje, zobaczę, czy to konto jest dla mnie. I to jest bardzo ważny, wydaje się, drobiazg, bardzo ważny szczegół, który zwiększy też popularność reklamy Waszego live'u już w momencie transmisji na żywo. Pozdrawiam Was tutaj, dziękuję za wszystkie komentarze, ja je tutaj czytam i bardzo się cieszę, że tyle wyciągnęliście z naszego dzisiejszego spotkania na żywo. Jeżeli będziecie robić live, będziecie potrzebować jakiegoś wsparcia, czy stworzycie grafikę i będziecie potrzebować tej oceny fachowym okiem, możecie mnie oznaczyć, w Insta Stories możecie mi przesłać taką grafikę promującą Wasz live, zerknę, dam znać, czy tam są wszystkie informacje, które są potrzebne. Zachęcam Was też do obserwowania mojego konta Joanna Bogielczyk i na Facebooku, i na Instagramie, na YouTubie, i na TikToku. Ja w swojej strategii komunikacji promuję każdy live w środku tygodnia, więc jeżeli będziecie śledzić te moje działania, to też zobaczycie, jak to robić krok po kroku. A jeżeli potrzebujecie takiego systematycznego, usystematyzowanego wsparcia w tej strategii komunikacji, polecam Wam e-book 100 pomysłów na Insta Stories, gdzie macie gotowe pomysły i też takie wskazówki, jak wykorzystać <laughs> konkretne narzędzia. Jacek pisze, dziękuję za pełen talerz wiedzy, ale mi się, Jacku, podoba to porównanie. <laughs> Idę go teraz jeść. Bardzo fajnie. Kasia pisze, dziękuję, Asiu, dziękuję. Też dziękuję tutaj wszystkim Wam, życzę Wam wspaniałego tygodnia. Wykorzystajcie te wskazówki z naszej dzisiejszej transmisji.